Siema, dzisiaj wam pokażę, jak wkleić coś albo skopiować i wkleić. Więc na przykład wejdę w procent app data procent, a nie, źle, a procent app data, a procent app data procent. Dobra, jest. I wchodzimy. Ja sobie klikam app data, local. I teraz co ja miałem? Fortnite, tu jest. Co byle co, żeby było, żeby coś miało notatnik, dobra. Fortnite game. Save it. Config, Windows Client. I tutaj wejdę sobie w notatnik. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie to? O, edytuj. Dobra. I na przykład sobie skopiuję na przykład to. Oj. O to wszystko sobie skopiuję. O to wszystko. No i to wszystko sobie kopiujecie prawym przyciskiem myszy i klikacie kopiuj, a potem wychodzicie, piszecie notatnik i tutaj klikacie znów i teraz na klawiaturze klikacie ostatni Ctrl i V i macie to wszystko wklejone. Więc mam nadzieję, że pomogłem, więc na razie.